Siemaneczko, jestem Duffy. Dzisiaj jestem sobie znowu w Pet Simulator X w nowym update'cie, w nowym evencie wielkim ST Patrick's i dzisiaj naprawdę będzie dużo do roboty. Powiem wam wszystkie zmiany, jakie zostały dodane w tym nowym update'cie i co się zmieniło, bo jak widzicie, mam bardzo dużo gemów. I oczywiście jeszcze zanim sobie rozpoczniemy tutaj ten cały update, który zobaczymy, już widzę tutaj wielką tutaj armatę, która prowadzi do tego eventu, no ale dobra. Więc tak, chciałem zrobić konkurs na 5 bilionów gemów. Jedynie co musicie zrobić, napisać swój nick w komentarzach. Jak wybiorę jedną osobę i musicie napisać, co najbardziej wam się podoba w update'cie. Oczywiście musi być zostawiony like, subskrypcja z dzwoneczkiem i to tyle. Więc w kolejnym odcinku wybiorę zwycięzcę. Więc dobra, widzimy jak tutaj już tą właśnie wielką armatę. Jakieś lucky bloki zostały dodane. O, te lucky bloki, okej, dropią tutaj coiny i te ST coiny. Tutaj mam nową walutę, widzę. I dobra, ja zobaczę tutaj update loga, co tutaj zostało zmienione. Więc dobra, zobaczmy. ST Patrick Event, czyli mamy tutaj ten właśnie event z tą armatą. ST Patrick World, czyli cały nowy świat z nowymi jajkami zapewne. ST Patrick's Currency, czyli właśnie to nowa waluta szczęścia, czy coś takiego. I ST Patrick's Pet, jak już mówiłem. Jeszcze tutaj jest ST Patrick's jajko, czyli właśnie tam, gdzie te pety będą nowe. Giant Rainbow Event. To jest bardzo też ciekawe. Będziemy musieli to zobaczyć. Lucky Blocks, czyli te Lucky Bloki właśnie, co tutaj zniszczyliśmy. Ten właśnie tutaj Lucky Block. Tutaj one chyba mają jakiś random drop, czy coś takiego. Kolejna rzecz to 2x2 Luck Event, czyli mamy dwa razy szczęście lepsze. I dobra, mamy jeszcze Power Leaderboard, czyli mamy właśnie tą topkę mocy, czyli dwie jakby teraz topki są. Topka jakby gemów i topka jakby mocy. No, widzę, że mega się zmieniła ta topka mocy teraz. Wcześniej dużo więcej miało te QT, jakieś 1.17 QT miało kilka osób. Teraz widzę, że każdy poszedł w ten Rapid Battle, więc pewnie teraz dwie tabele będą mega tryhardowane. Ale dobra. Odbierzmy sobie jeszcze tutaj Daycare'a. Dostaliśmy jak zwykle potki wszystkie. Więc dobra, co tutaj jeszcze można zobaczyć? Co to, jakie zmiany na spawnie? Widzę, że wszystkie domki zostały No i oczywiście restart, więc widzimy się za chwilę. Więc dobra, jesteśmy po szybkim restarcie właśnie, bo coś się pewnie zepsuło, czy coś takiego, może serwery nie wyrabiały. Ale właśnie pierwsze zmiany, jakie tutaj są, to te domki się zmieniły na zielony kolor. Oczywiście jak na event pewnie tutaj nadal to mam zablokowane, nie wiem, jak to odblokować. Jak ktoś wie, to napiszcie oczywiście w komentarzach, bo jestem ciekawy. I tutaj mamy właśnie jakieś te pieniądze, ta nowa waluta. No dobra, 20 tysięcy tego leci. Czy to tutaj tylko leci? No nie wiem. Więc podczas jak tutaj wracamy, to jeszcze chcę powiedzieć wam, jak zdobyłem te 54 biliony gemów. Miałem chyba 60 bilionów, ale konkursy robiłem na Discordzie. Oczywiście też możecie wpaść po jakieś konkursy i inne rzeczy, powiadomienia, żeby wiedzieć, co się dzieje na kanale i ogólnie też na Discordzie. Jest dużo rzeczy, więc można dużo tam robić. Te gemy zdobyłem za pomocą trading plaży. Oczywiście zdarzyła się taka sytuacja, gdzie jedna osoba wystawiła jajka ekskluzywne za 11 bilionów, to postanowiłem kupić je kilka i jeden raz jeszcze udało mi się kupić za 1 bilion, więc to mi się bardzo opłacało. I sprzedawałem po 16 bilionów i sprzedałem wszystkie jajka i zarobiłem jakieś 40 bilionów więcej, więc to nawet jest mega jakby opłacalne dla mnie. Ale dobra, mam tutaj jednego gifta. Zobaczmy, kto tutaj coś wysłał. Grzegorz KLC. No dobra, wysłał ten Comet, tego Comet Peta, który jest w tej dużej komecie, więc bardzo dziękuję. Jeżeli chcecie coś wysłać, to macie tutaj nick na dole lub na ekranie. Wszystko będę odbierał na odcinku. Dziękuję jeszcze raz Grzegorzowi tutaj, że wysłał mi tego Comet Peta. Jak już odebraliśmy ten gift, to możemy teraz przejść tutaj na ten event. Co mnie tak wybiło, nie wiem, ale przejdźmy tutaj na ten event. Jestem ciekawy, co tam jest. Więc dobra, jesteśmy na tej krainie i dostałem jakiegoś achievementa, że jestem na ST Patrick, więc ten świat wygląda bardzo ciekawie. Tutaj mamy jakieś questy, musimy questy wykonać, żeby odblokować jakieś rzeczy. Musimy tutaj odblokować pierwszego questa, żeby tam się dostać. Tam to są jajka. Tutaj 150 clover coinsów musimy zepsuć. Tutaj musimy drugiego questa, a tutaj jest odblokowane dla wszystkich. No zobaczmy, co tutaj mamy. 45 tysięcy kosztuje tutaj to jajko, żeby kupić i zdobyć te pety. Tutaj mamy, jak widzę, huge peta jakiegoś i tutaj huge peta w postaci golden, ale mam za mało coinów tutaj. Szkoda, że nie ma tutaj coinów rozrzuconych, to było też super. Ale musimy niestety pójść na Spawn Worlda, żeby te wszystkie coiny zepsuć, więc teraz będzie farmienie trochę.
Jeszcze mamy update Hype Gifta, więc możemy to otworzyć teraz. Otwórzmy, może coś wydropimy tutaj luck, może na ten event wydropi coś dobrego i co wydropiliśmy? Party Axolota. Chyba po raz trzeci, tak mi się zdaje. Czy nie, po raz drugi. Nie pamiętam dokładnie, no ale dobra. Nie jest to jakoś dobry enchant, raczej nie jest wart tak dużo. Mam 300 milionów, no dobra. Jestem ciekawy, bo tam właśnie były te questy, ale tych questów jakby nie widać. Jestem właśnie ciekawy, o co z tym tutaj chodzi. Właśnie tu są te questy. No dobra, można jakoś odblokować tutaj. Jest tutaj jakaś osoba z questami lub coś. Dobra, tutaj muszę rozwalić 150 jakby tych Clover Coinsów. Może dlatego też niszczą wszystko na tych normalnych światach. To też może być właśnie ta przyczyna, dlaczego nie idą na te też droższe krainy, żeby niszczyć szybko te coiny na tych światach normalnych. No to jest bardzo możliwe. Spróbuję zmienić serwer i nafarmić trochę tych coinów. Nafarmić trochę tych coinów, żeby zdobyć te 150, więc widzimy się za chwilę, jak już to wszystko zdobędę. Więc dobra, jestem już ponownie i zajęło mi to ponad 20 minut, żeby zrobić tego całego questa i żeby odblokować tutaj tą krainę, która jest warta bardzo mało, 500 tysięcy. Więc otworzyliśmy krainę i tutaj widzę, że mamy jakieś domki i oczywiście te dwa jajka. I tutaj widzę, że chyba są większe szanse na jakieś lepsze pety, bo tam były te same pety, czyli mi się zdaje, że co każdą krainę jakby są większe szanse na lepszego peta. I dobra, i tutaj mamy kolejnego questa, że musimy rozwalić 50, jakby mi się zdaje, że to chodzi o te właśnie coiny, które jakby jest x3, czy coś takiego, nie wiem, zobaczymy. Rozwalę sobie jeden, gdzieś tutaj znajdę i zobaczymy, czy o to chodzi. Dobra, jesteśmy już przy kupce tutaj coinów i tutaj zobaczmy, zniszczyliśmy te coiny, dostajemy oczywiście dodatkowe tą nową walutę, więc to też jest bardzo ciekawe, że jak jeszcze niszczymy normalne coiny, możemy zdobyć tą nową walutę. I nie, to nie jest to, czyli może chodzi o te kubły z tymi coinami, tam jeszcze są takie lepsze coiny, więc to zrobimy w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o konkursie, możecie też zaprosić znajomych na mój kanał, oczywiście to mi da zachętę do nagrywania kolejnych odcinków, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale i napisać jakiś komentarz, więc ja już będę was żegnał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, więc widzimy się do kolejnych odcinków i cześć!